Troszeczkę spartańskie warunki do tego wywiadu, ale w takich warunkach była ta druga poda mi trener drużyny gospodarzy, pan Marcin Kasperek. Panie trenerze, co mi się nastało po tym spotkaniu? Jak to jest możliwe, że druga połowa w wykonaniu pana podopiecznych to było totalnie coś innego niż pierwsza?
No, gdzieś tam nie ukrywam, że biorę to wszystko na siebie. Wyszliśmy innym troszkę ustawieniem, z trójką obrońców. Liczyliśmy, że po prostu będziemy kontrolować w ten sposób mecz. No niestety w środku ta przewaga liczebna nie dała takiego efektu. Straciliśmy pierwszą bramkę po stracie prostej, wyprzedzeniu. Druga bramka kontrowersyjna z karnego. No ale powiedzieliśmy sobie w szatni po prostu, żeby pokazać charakter. Nieważne jaki będzie wynik, żeby tutaj pokazać się jako człowiek waleczny, jako człowiek inteligentny. Dało to efekt. Jestem bardzo dumny z chłopaków. Nie przyniosło to efektu w postaci wyniku, ale i tak gratulacje dla nich za ten cały sezon, bo naprawdę należało im się wiele, ale zrobili co mogli.
Ja też uważam, że nawet jeśli są takie warunki jak dzisiaj, ale mając takie wsparcie tutaj kibiców, no to aż to się nazywa ten 12, czasami nawet i 13 zawodnik.
Nie no, kibice tutaj pokazali rewelacyjną, rewelacyjną robotę, bo ja nie wiem, tą A-klasę naprawdę gdzieś siedzę w niej od 15 lat, już blisko nie widziałem nigdy czegoś takiego i szacunek po prostu dla nich, da się zrobić taką atmosferę, ale to jest też podsumowanie tego, jak ten klub się rozwija, jak ten klub idzie do przodu i tutaj wiele jest przeciwności, nie wszyscy są za tym, żeby ten klub się rozwijał, ale naprawdę my będziemy szli do przodu.
Ale panie trenerze, no co mi pozostaje? No chyba tylko życzyć powodzenia na tym sezonie, no bo teraz już no trudno liczyć, że Ujsoły zmarnują tą szansę, żeby nie awansować do spotkania o baraż, o okręgówkę.
To jest bardzo mocny zespół, który od początku był faworytem tego sezonu. Szacunek dla nich, pokazali przede wszystkim w pierwszej połowie dużą walkę, dużą determinację, więc gratulujemy im.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Uradowany, zmoknięty, no ale zadowolony, bo cel, który dzisiaj przez Państwa drużyną, czyli zwycięstwo w Gilowicach, został osiągnięty.
Tak, bardzo, bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Dla nas to było dzisiaj kluczowe, żeby tutaj punkty pojechały do Ujsu. Można powiedzieć, że mecz zapewniliśmy sobie w pierwszej połowie, wygrywając tą pierwszą połowę 2-0. Założyliśmy sobie cel na drugą połowę, żeby nie stracić bramki. No, straciliśmy jedną, ale mieliśmy tą jedną w zanadrzu, także założenia taktyczne, można powiedzieć, że na drugą połowę były osiągnięte i cel był również zdobyty.
Postronny kibic mógłby pomyśleć, że w przerwie się obie drużyny zamieniły koszulkami, bo o ile w pierwszej połowie, że postronny kibic mógłby pomyśleć, że po przerwie obie drużyny się zamieniły koszulkami, bo obraz gry był totalnie, totalnie inny, totalnie odmienny. W drugiej połowie to Beskid Gilowice był tą drużyną atakującą, nacierającą. W pierwszej połowie z kolei, szczerze mówiąc, 2-0 to był najniższy wymiar kary dla gospodarzy.
Tak, myślę, że pierwszą połowę graliśmy lepiej, stworzyliśmy sobie więcej sytuacji, mieliśmy tą piłkę cały czas przy nodze, ale tak jak mówię, na drugą połowę mieliśmy inne założenia, obraliśmy strategię tego meczu i zadziałało.
Przed wami jeszcze ostatni mecz sobotni. No wszystko wskazuje na to, no, wygrać z drużyną, która ma ostatnie miejsce w tabeli, wiedząc także, że to zwycięstwo zapewni wam prawo gry w barażu o Ligę Okręgową. No to jest to ogromny balast psychiczny, ale z drugiej strony, jeżeli się wychodzi na boisko pewny swoich umiejętności, no to takie spotkania się powinno rozstrzygać w pierwszych połowach.
Tak, myślę, że to, co pan mówi tutaj, to oczywiście zgadzam się z tym, ale nie lekceważymy żadnej drużyny, bo wiemy też i mieliśmy takie mecze, że nawet z tymi niżej notowanymi drużynami mecze przebiegają również ciężko i na pewno nie będziemy odpuszczać, ani tutaj nie będzie mowy o jakichś roszadach w składzie. Na pewno zagramy na 100% i z pełną mobilizacją, żeby przypieczętować to drugie miejsce i grę w barażach.
W niższych ligach rozgrywkowych taki doping, jak tutaj widzieliśmy dzisiaj w Gilowicach, jest rzadko spotykany. Wam również, mimo że to był doping dla drużyny przeciwnej. Lepiej się gra w takich warunkach?
Tak, super. Rzadko, rzadko kiedy tutaj na Żywiecczyźnie w tej naszej A-klasie mamy taki doping. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda, fajnie się gra w takim meczu. Dzisiaj ja musiałem tutaj wybiec w pierwszej jedenastce, bo brakowało nam zawodnika z powodów zawodowych. Ale i bardzo dobrze będę wspominał ten mecz, bo były emocje, było i na boisku ciekawie momentami i na trybunach też były odpalane nawet race, także bardzo fajnie przygotowali się kibice.
Gratulujemy jeszcze raz i do widzenia i do zobaczenia.
Dziękuję.